Również na szczeblu i w kategorii,
W piątek 30 grudnia w Urzędzie Miasta i Gminy odbyło się uroczyste spotkanie władz miasta Wolsztyna ze sportowcami, którzy w ubiegłym roku osiągnęli wartościowe wyniki i godnie reprezentowali barwy naszego miasta na arenach sportowych kraju i świata.
żeby nie było niedomówień. I po prostu sami stwierdzili, że oni chcą sponsorować nagrodą takiego a takiego to sportowca. Na zasadzie listy 25 was tutaj obecnych dostarczaliśmy do sponsorów z prośbą o nagrodę sekcji lekkoatletycznej klubu Nadodrze w Powodowie.
Trener Iskry Wolsztyn, pan Tomasz Radziszewski, przedstawił drużynę w jej obecnym składzie. Opowiedział o drodze, jaką drużyna przebyła od chwili założenia do dnia dzisiejszego i o jej sukcesach sportowych.
W następnym roku zostali zgłoszeni do Ligi Makroregionalnej Okręgu Dolnośląskiego, gdzie występując w juniorach młodszych zabrakło im jednej bramki do zakwalifikowania się do półfinału Mistrzostw Polski. Ale następne lata to już są same sukcesy naszych chłopaków. Występując drugi rok w juniorach młodszych, dostali się do półfinału w Tarnowie, gdzie zajmując drugie miejsce, awansowali do finału w Gdańsku i tam.
To zmieniło na Nadodrze Powodowo, z tym, że przez wiele lat działał
Pan Mirosław Polak, trener klubu Nadodrze Powodowo, omówił sukcesy i karierę swoich zawodników.
województwa, że Nadodrze jako takie reprezentowało całe województwo i było reprezentowane przez zawodników poszczególnych szkół rolniczych, a tych szkół rolniczych w województwie jest 12. Natomiast w tym roku ze względu na niewydolność organizacyjną poprzednich władz zostało to zmienione. Został wybrany nowy zarząd klubu. Prezesem klubu został aktualny dyrektor Zespołu Szkół Rolniczych w Powodowie Jerzy Rusin i mam nadzieję, że uda nam się zdynamizować pracę klubu.
Największe laury sport wolsztyński zebrał w kajakarstwie, o czym poinformował pan Marek Szymankiewicz, opiekun sekcji kajakarskiej. Nie sposób nie wymienić tutaj nazwisk dwóch kajakarzy, Tomasza Lorenza i Marcina Rodaka, którzy startowali i odnosili sukcesy w zawodach międzynarodowej rangi. Tomasz Lorenz został powołany do kadry olimpijskiej.
W Bydgoszczy w sierpniu 1993 roku przyniosła nam olbrzymi sukces w postaci trzech złotych medali. W K1 1000 metrów Tomasz Lorenz, w K2 1000 wraz z Marcinem Rodakiem zajęli pierwsze miejsce, w K1 5000 metrów także Tomasz Lorenz zajął pierwsze miejsce. W sezonie 94 kajakarze nie zawiedli. Występ Tomasza Lorenza w Pucharze Świata Juniorów w miejscowości Groningen, Holandia przyniósł naszym barwom piąte miejsce w K2 1000 metrów i szóste miejsce w K2 500 metrów.
W Mistrzostwach Polski w Bydgoszczy zdobyliśmy srebrny i brązowy medal. Do największego sukcesu sezonu można zaliczyć awans naszego wolsztyniaka Tomasza Lorenza do kadry olimpijskiej kajakarzy przygotowującej się do Olimpiady Atlanta 96. Mamy nadzieję, jak i klub, jak i wolsztynianie, kibice Tomka, że weźmie on udział i będzie reprezentował nasz kraj w nadchodzącej olimpiadzie. Dziękuję. To wszystko.
Zajmujemy około 40 osób.
Pan Stefan Korecki, trener Szkolnego Związku Sportowego, omówił trud, jaki sportowcy muszą włożyć, aby osiągnąć sukces na przykładzie Damiana Sadzy, który uzyskuje coraz lepsze wyniki na arenie ogólnopolskiej, poprawiając swoje życiowe rekordy.
Wszystkim dalszy postęp i coraz lepsze wyniki następujących zawodników i uczniów. To jest stale równo rozwijający się talent Damiana Sadzy, który od, praktycznie mówiąc, klasy ósmej szkoły podstawowej systematycznie rozwija się i powoli, ale pnie się w coraz wyższej hierarchii biegaczy w Polsce. W tym roku zdobył srebrny medal na Mistrzostwach Polski Szkolnego Związku Sportowego i wyraźnie poprawił rekordy życiowe od 800 metrów do 5 kilometrów. Także systematyczna praca, przede wszystkim praca pozwoliła mu na wejście coraz
Właściwie wszyscy ci, którzy w władzach samorządowych mają tutaj coś do powiedzenia. Ja pozwolę się przedstawić. Ten przewodniczący Rady Ryszard Kur, którego już poznaliście, wiceprzewodniczący Rady dr Wojciechowski, drugi wiceprzewodniczący Rady pan Kotlarski, zastępca burmistrza Andrzej Rogoziński, przewodnicząca Komisji Budżetowej pani Magdalena Tomczak i przewodniczący Komisji Ochrony Środowiska, jednocześnie sponsor, wicedyrektor mleczarni Krzysztof Lisiewicz. Na spotkanie to, jak widzicie, kosztowało troszkę czasu, jak i tego, że udało się dotrzeć do sponsorów, aby to spotkanie zostało dzisiaj zorganizowane. Ja chciałem w imieniu własnym, jak i na pewno Was wszystkich podziękować tym, którzy bardzo mocno wokół tego chodzili, aby to spotkanie dzisiaj było. Może zacznę najpierw od tych, którzy przygotowali właśnie tę konstrukcję, te nagrody, a więc pan Grzegorz Nowak, pani Alicja Paprzycka, którzy najbardziej tutaj się za tym nachodzili. Jednocześnie świadomie na koniec chciałem powiedzieć, że inicjatorem całego spotkania od samego początku był przewodniczący Rady i udało się do tego spotkania dziś doprowadzić.
Zależy nam na tym, aby właśnie w ten sposób, również poprzez sport, sławić miasto Wolsztyn. Od samego początku jesteśmy tym mocno zainteresowani. Sam fakt wprowadzenia Dni Ziemi Wolsztyńskiej na terenie Wolsztyna, który przekazywane informacje są poprzez różnego rodzaju prasę również poza województwem zielonogórskim, mają to miasto sławić. Wy jesteście również tymi, którzy to miasto sławią w różnych częściach kraju, a nawet i za granicą, za co w imieniu własnym.
Doceniając trud i wysiłek sportowców oraz chcąc uhonorować tych, którzy osiągnęli najwartościowsze wyniki, sponsorzy ufundowali atrakcyjne nagrody.
W podziękowaniu za wkład pracy włożony w przygotowanie sportowców reprezentujących miasto i gminę Wolsztyn w zawodach ogólnopolskich. Sukcesy osiągnięte przez pana wychowanków wydatnie przyczyniają się do rozsławienia dobrego imienia Wolsztyna w naszym kraju. Życzymy powodzenia w dalszej pracy z młodzieżą na rzecz sportu szkolnego, podpisał przewodniczący Rady i burmistrz miasta. Panie Tomaszu, bardzo bym prosił o odebranie tego.
Gratuluję.
Tej samej treści podziękowania kierujemy pod adresem dyrektora Międzyszkolnego Klubu Sportowego Iskra, pana Witolda Zyguły. Panie Marku. Z podziękowaniami, gratulacjami.
Szymankiewicz.
Pan Marek Szymankiewicz, opiekun kajakarzy. Z podziękowaniami, proszę bardzo. Pan Tadeusz Lorenz, sponsor i opiekun. I pan Jakub Lorenz, brat pana Tadeusza. Z podziękowaniami od nas. Proszę bardzo. Z podziękowaniami od nas. Pan Mirosław Polak. I pan Stefan Korecki.
Teraz przystąpimy do drugiej części, więc wręczenie nagród za wybitne osiągnięcia sportowe. Ja pozwolę sobie przeczytać. Za wybitne osiągnięcia sportowe w roku 94 i godne reprezentowanie miasta i gminy Wolsztyn w zawodach sportowych ogólnopolskich i międzynarodowych. Życzymy sukcesu w dalszej karierze sportowej. Podpisał burmistrz miasta, przewodniczący Rady Miejskiej. Bardzo proszę przewodniczącego o wręczenie nagród. Ja będę wyczytywał nazwiska. Proszę o podejście, odebranie dyplomu i nagrody. Pan Damian Sadza, Sponsorem nagrody jest sklep elektroniczny pana Michała Chojnackiego.
Proszę bardzo.
Mateusz.
Na arenach światowych, krajowych. Dziękuję. Wszystkiego dobrego. Dziękuję. Proszę bardzo. A to jest dla tej dziewczyny, która to tu broni.
Dobrze, dziękuję. Gratuluję.
Z gratulacjami, Mateusz, od nas.
Pan Mariusz Cichy, Zakład Przetwórstwa Spożywczego, Wojciech Kędzia. Nagroda.
Dla Mariusza Cichego.
Gratuluję.
Tu jest nagroda dla Ciebie, Mariusz. Proszę bardzo.
Krzysztof Przybyła, nagroda ufundowana przez Zakład Mechaniki Pojazdowej Stefan Ceglarek.
To jest nagroda od nas. Dziękuję bardzo. Proszę bardzo.
Mariusz Młynkowiak, nagroda ufundowana przez sklep elektryczny panów Orzechowskiego i Rosińskiego.
Sukcesów dalszych. Załap się na stałe w tej kadrze. On też się o kadrę otarł, z tego co ja wiem, tak?
Leszek Faryniuk, nagroda ufundowana przez Przedsiębiorstwo Robót Drogowo-Mostowych w Wolsztynie.
Proszę bardzo, nie wiem, czy korzyść będzie z tego, ale zawsze rekreacyjnie można w tenisa pograć. Z gratulacjami.
Tak, dobrze. Pan Gunnar Górny, nagroda ufundowana przez Krzysztofa Lisiewicza. Bardzo proszę.
Pan Krzysztof nas tu prostuje przez przewodniczącego Komisji Ochrony Środowiska, Zdrowia i Sportu.
Maciej Wójcik, nagroda ufundowana przez hurtownię spożywczą Interkram panów Szyler i Andrzejak.
Nie ma?
Nie ma.
Proszę?
Okręgową Spółdzielnię Mleczarską.
Proszę bardzo. Dziękuję. Z gratulacjami również ode mnie osiągnięć sportowych dalszych.
Grażyna Juśkowiak, nagroda ufundowana przez księgarnię pana Leszka Maruszewskiego. Tyrlek pana Lisiewicza. Bardzo proszę.
Tak, już poprosimy pana Leszka, żeby tu przyszedł. To jest dziewczynka dla ciebie. Z gratulacjami, powodzenia i dalszych sukcesów. A tu sponsor nagrody sobie ją wręczy. Proszę? Aha, tak sobie dywagujecie?
Jeszcze tutaj, tak?
Leszek, myślę, że pomoże ci, tak? Gratulacjami sukcesów. Proszę bardzo, to jest nagroda dla ciebie ufundowana przez hurtownię.
Marcin Rodak, nagroda ufundowana przez handel opałem, materiałami budowlanymi Budopex. Bardzo proszę sponsora o wręczenie nagrody.
Marcin, jak najwięcej sukcesów, a tutaj jest sponsor.
Ja też w imieniu firmy Gratuluję w ogóle osiągniętych sukcesów i wyników i gratuluję osiągnięcia w przyszłym roku jeszcze lepszych i większych. Bardzo proszę, skromnie odpowiedź.
Tomasz Lorenz, nagroda fundowana przez Zakład Produkcyjno-Montażowy Elpromont Zygmunt Gucze. Bardzo proszę sponsora.
Gratulacjami i sukcesów. Obyśmy mogli w telewizji oglądać na Olimpiadzie w Atlancie. Proszę? Tak.
Cieszę się w ogóle poznałem. Gratuluję dotychczasowe osiągnięcia, szczególnie wystąpienia do
I pan Wojciech Cyryl, ja mam kłopoty z tym. Nie, znowu taki słaby to ja nie jest. Pan Wojciech Cyryl ufundował również dla pana Tomka dodatkowo, żeby masa mięśniowa rosła. Ja pomogę zanieść, tak?
Piotr Radziszewski, nagroda ufundowana przez hurtownię farb i lakierów Grażyna Masłowska. Bardzo proszę sponsora o wręczenie nagrody.
Przepraszam. Gratulacjami. Wszystkiego, powodzenia na studiach, wszystkiego dobrego.
Gratuluję. Mirosław Kowalski i Wytwórnię Sprzętu Sportowego Cyryl Wojciech.
Gratulacjami. I tutaj jest nagroda od sponsora, proszę bardzo.
Krzysztof Pietruszka, nagroda ufundowana przez Zakład Budownictwa Ogólnego Danuta i Stanisław Karczowie.
Gratulacjami. Do dalszych sukcesów życzę.
Gratuluję, powodzenia.
I tutaj nagroda od sponsora.
Sławomir Trybuś, nagroda ufundowana przez Zakład Blacharsko-Izolacyjny Wojciech Piskosz.
Wojtka nie ma? A, Wojtka nie ma. Z gratulacjami. Panie Wojtku.
Również gratuluję.
I tutaj nagroda, proszę bardzo.
Mariusz Marciniak, nagroda ufundowana przez spółkę Mlecz w Wolsztynie.
Panie Krzyżu, nie? Gratuluję. Proszę bardzo. Wszystkiego dobrego życzę, sukcesów w sporcie.
Wojciech Hanysz, nagroda ufundowana przez Wytwórnię Lodów Bogdana Brody. Bardzo proszę dyrektora firmy o wręczenie.
Dużo zdrowia życzę, bo zdrowie jest potrzebne. Tak trzymać i lepszych wyników w przyszłym roku. Bardzo proszę. Proszę bardzo, na pamiątkę.
Gratuluję.
Również Wojtek. Gratulacje. Moment, moment, to jest dla ciebie. Rafał Płóciniczak, dobrze.
Tak?
Rafał Płóciniczak.
Rafał Płócieniczak, nagroda ufundowana przez Przedsiębiorstwo Budownictwa Ogólnego Państwa Danuty i Stanisława Karcz.
Gratulacjami, Rafał. I dalszych sukcesów życzę.
Krzysztof Lorenz, nagroda ufundowana przez sklep jubilerski Państwa Mielniczaków.
Gratulacjami. To jest dyplom, a to jest nagroda od sponsorów. Proszę bardzo. Proszę.
Tomasz Bortlisz, nagroda ufundowana przez stację benzynową Petropol w Wolsztynie. Gratuluję. Powodzenia.
Tu jest dyplom, Tomku. Wszystkiego dobrego. Sukcesów dalszych życzę. A to jak w góry pójdziesz kondycję poprawiać.
O, dziękuję bardzo.
<laughs> Proszę.
Jacek Czerwiński, nagroda ufundowana przez Zakład Produkcji Materiałów Instalacyjnych Jan Gorgiel.
Z gratulacjami. Proszę bardzo. To jest nagroda. I Bogu.
I Bogumił Skorupiński, nagroda ufundowana przez Zakład Produkcji Materiałów Instalacyjnych Jan Gorgiel.
Z gratulacjami. Wszystkiego dobrego. Sukcesów w sporcie życzymy. Proszę. Tak. Młodzi sportowcy, podziękowania kieruję jeszcze raz pod adresem obecnych i nieobecnych sponsorów nagród, które przed chwileczką otrzymaliście. Ja chciałbym jeszcze jedną nagrodę wręczyć, ale nie indywidualną, tylko na rzecz klubu MKS Iskra Wolsztyn, a mianowicie akumulator samochodowy, bo to i to jest potrzebne, żeby sportowców dowieźć na zawody, ufundowany przez sklep Ogrodnik pana Wajsa i Pietrusińskiego dla Międzyszkolnego Ośrodka Sportowego.
Dla MOS-u. Tak jest, że można było przecież witaj.
Ziomek obecny na sali pomógł nam.
O, z tym wieżnią, nie wiem, czy by się zmieścił, ale za twoje zasługi, no, chciałbym ci życzyć wszystkiego najlepszego, dużo sukcesów i przede wszystkim, żeby ci się kontuzje omijały. To jest najważniejsze. No, proszę bardzo. I tobie tylko, nie wiem, co tylko.